Witajcie kochani, troszeczkę z innej perspektywy. Ja jestem właśnie w miejscu, w którym bawiłem się jako dzieciak, jako tutaj bawiłem się w domek, jak to bywało tutaj <laughs> na wsi. Dużo ludzi tutaj też się przewinęło, dużo właśnie czy to rówieśników za dzieciaka, ale nie o tym dzisiaj chciałbym wam powiedzieć. Przede wszystkim w pracy ezoterycznej, ale również nie tylko. Ważne jest uziemienie, czyli kontakt z naturą, warto się uziemiać. Teraz o tej porze może być ciężko mm, tutaj boso na przykład chodzić e, po ziemi, tak, po trawie, dlatego można to wykorzystać na przykład na spacery w lesie. Ja jestem akurat u siebie, tutaj na swojej posesji, mam takie miejsce, gdzie jest dużo, dużo zieleni. Jest też takie oto drzewo, drzewo, które mi służyło pomocą e, tutaj za dzieciaka, tak, tutaj różne rzeczy się przy tym drzewie e, działy, zabawa w domek, kuchnia i tak dalej, i tak dalej, ale o czym chcę wam powiedzieć. Drzewo ma ogromną siłę, ogromną moc i to, o co je poprosicie, ono pomoże to spełnić. Przede wszystkim doda wam mocy, doda wam siły. Ja prosiłem właśnie to drzewo parę dni temu o, no, o dosyć mocną kwestię, żebym się po prostu wyzbył czegoś i faktycznie mogę wam śmiało powiedzieć, że faktycznie czułem, jak, jak ta energia na mnie z tego drzewa spływała, czyli mocna moc, siła była ze mną. No i też byłem w stanie właśnie tutaj przezwyciężyć to, co gdzieś tam mnie blokowało. Także ogromne tutaj podziękowania do tego drzewa, ale, ale teraz wracając do tematu, jak się możemy też uziemiać. Możemy tak jak teraz ja dotykam drzewo ręką, najlepiej obiema rękami. Można się przytulać do drzewa, tak, można szeptać, rozmawiać z drzewem. Można poprosić o pomoc, o uziemienie również, o jakieś wsparcie, jeżeli potrzebujecie siły czy czegokolwiek, to jak najbardziej tutaj drzewa wam pomogą. Nie zwracam akurat tutaj uwagi na to, jaki typ to drzewa, czy to ma być brzoza, cis, topola, czy cokolwiek. Tutaj właśnie się liczy drzewo, tak, natura. Ja dzisiaj tutaj z energią reiki oczywiście też popracowałem przy tym drzewie, wysłałem białe światło, czułem, jak ta energia e, przechodziła przeze mnie. Takie, jeżeli będziecie praktykować, to możecie odczuwać taki, mm, no takie prądy jakieś wewnętrzne, także one są dosyć bardzo intensywne, więc polecam, polecam dla niedowiarków, może tutaj poczujecie i coś wam się tutaj pozmienia w myśleniu. Ale pamiętajmy też, żeby właśnie takiemu drze- drzewu, jeżeli drzewkowi, drzewie, jak, jak zwał, tak zwał, e, podziękować też za to, że was tutaj wspierają, wam, wam tutaj poma- wam tutaj to pomaga. Ja, ja tutaj złożyłem, nie będziecie pewnie widzieć, ale o, w tym miejscu są drobinki ametystu jako moja ofiara, jako, jako ofiara właśnie za pomoc i wsparcie. Także to można powiedzieć moje drzewo, drzewo mocy moje.
tutaj na miejscu, także bardzo fajne, no ale też i zielono, także bardzo fajna tutaj energia płynie. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam też takich wspaniałych miejsc. Uziemiajcie się, żeby tutaj nic złego Wam się nie stało. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.